Dzień dobry, witam się dziś z wami bardzo dobrze. Tutaj Łuki dwa jeden dwa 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 trzy cztery. Yy, na YouTube nick Łukas sto dwadzieścia cztery. Yy, chciałem, chciałbym dzisiaj, jakby to powiedzieć, zrobić, nie zrobić, no, nagrać zapowiedź serii, yy, którą nagrałem sam. Nie no, sam bądź z kolegami, raczej z kolegami, bo tutaj już zaraz chyba będziemy nagrywali pierwszy odcinek. No, y, tu ogólnie będzie pokazane to, jak y, ogólnie wszystko ogarniamy, podróżujemy. No, podróżujemy, ogarniamy. Y, I P będzie ten w opisie do tego serwera. I jak tam będziemy wszystko budować i tak dalej. No i ogólnie to właśnie na tym wszystko będzie polegało. To będzie taka seria. No i właśnie chciałem dzisiaj zrobić taką zapowiedź, żeby nie było, że o tak znienacka. No dobra. No to cześć. Pa, pa.